Wyglądasz jak pedał.
<laughs> Lepiej od ciebie.
<laughs> Ja nawet nie wiem, jak wyglądam, to jest nie moje konto.
Nie Fluttershy.
O Jezu. Dobra.
Masz różowe włosy.
Przez to, że mam alt jako gadanie do ciebie, to trochę nie jest fajne, wiesz, jednak trochę będzie z tym problem. No ale dobra, nieważne. Wiesz co, naprawdę nie pomagasz mi w polubieniu tej gry. Wow, achievement get, getting wood, super.
Jeśli fajny jesteś, to cię lubię. Zostań dłużej.
You're a faggot. Coś zapałem, co to było?
Dude.
Dobra, ucz mnie, mistrzu, pokaż mi, że ta gra jest warta czegokolwiek.
Nie wiem, możesz niszczyć drzewa. Już jakąś siekierę mieć.
No, <laughs> super.
Znaczy nie musisz, możesz. Wow, mojego brata.
Słyszę twojego brata i to nagrywam, ha, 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 ha. Twój brat będzie e-sławny. Będzie miał dwóch widzów, może.
To nie jest dobry filmik. Ale i tak dobry jak twój tutorial. Ho, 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 ho.
Fuck you. Zatop, zatopię tą twoją głupią wyspę masz.
Chodź tam.
Giń. Fuck you. Ja, haha, rozwalę ci.
Haha, ale wod.
Widzisz, masz, łap. Skakaj tam. Skakuj, ja cię utopię. Proszę, wskocz tam.
Symulator tam.
<laughs> Ła, chamie.
Nie lubię Fluttershy. Będę cię bił. To the moon, bitch!
O, nie mam klocka, chciałem, o, masz. Giń tam, gnij. Ja idę, nie wiem, co zrobić. Ej, what? Co się stało?
No cześć.
What the fuck? Co cheatujesz, ty?
Cheaterze. Jest okej.
Ej, ty masz mi pomóc polubić tą grę. Albo przynajmniej spróbować, nie wiem, coś zrobić.
No czekaj, muszę to skopać. No. Ty.
No co? Co? No? No?
No, chcesz się bić? Chcesz się bić?
No, ja mam rękę chyba. Nie wiem, co to jest nawet, cholera.
Ja, ja mam siekierę.
Jakoś mam daleki, dalszy zasięg chyba niż ty ręką.
Ty, łuk zespawnuje. Aha.
Wow. I co w związku z tym?
Jestem lepszy.
W czym jesteś lepszy? Ty, zespawnowałem się gdzieś w wodzie.
W tej grze. Przegrywam w życiu. Chodź na tę górę.
O, tu jesteś, fuck you. Okej, okej, to, że mam alt, to naprawdę nie, po nie pomaga. Okej, ee... To ma iść na YouTube, twoim zdaniem?
Nie, chyba.
No tak, ja już to nagrywam i to wszystko idzie na YouTube.
Może chcesz. Fuck.
Ha, ha, ha.
Hmm. Dobra. Myślę, że będzie sławny przez...
Ty będziesz sławny przez to.
Chcesz.
Albo pUch4cz, bo to jego konto.
Ha.
<laughs> Specjalnie mi dał.
Bo chcę być sławny. A się tam pięknie bawisz.
No, bo nie wiem, nie wiem, co innego można w tej grze robić. Poza, nie wiem.
Chodź, zrobimy jakieś drzewo.
Gdzie?
Budujemy domek.
Wow.
Położę się z molestią w łóżku.
Okej, czekaj, wiesz co? Myślę, czy nie zmienić z alt na co innego do gadania z tobą, bo jajca wychodzą tutaj.
Hi, hi. On.
Kwiatek? Poważnie?
O, tam jest drewno. Au, au, au.
Zbiorę sobie kwiatki i nie wiem, posadzę.
No, taki.
A potem je zbiorę jeszcze raz. Znowu je posadzę.
O, nie ma, nie, zgubiłem się. Znaczy ja ciebie.
Jestem na górze. Na górze góry.
Na wierzchu góry.
No, robię wieżę magiczną.
O, widzę cię. Jak Canterlot.
Haha. Wow. Jestem na szczycie świata, który ma kwadratowe słońce. Genialnie. Skoczę do wody, bo nie mam co robić. <laughs> Chyba że masz jakiś lepszy pomysł, inaczej popełnię samobójstwo.
Zbuduj mi pałac. Ja się zabijaj. I don't care.
Wow.
<laughs> Nie trafiłeś?
No, nie trafiłem w wodę. <laughs> Ty, tutaj woda spływa i zatrzymuje się po prostu w miejscu i nie spływa dalej.
Widać, nie grałeś w Minecrafta nigdy. Jej.
Aha, bo ona jakoś się dziwnie chyba chciała połączyć i jej coś nie szło.
Ciach.
Utknąłem w prądzie morskim.
Pniesz. Trzeba było wybrać język na piasek, gdybyś szybciej pływał. No nie, bij mnie, Fluttershy.
Teraz to ty mnie bijesz, ja ci nic nie robię.
Dobra, chodź, idziemy ściąć drzew drzewa.
Takie brzdęknięcie było, okej, to nie było dobre.
Noga.
Niestety mi się timer ukrył, nie wiem ile to już nagrywam. Ty coś tam skacze w wodzie, idź to zabij.
Wiesz co, ja myślę, że Wirgiliusz zrobił lepszy materiał od nas.
No, żebyś wiedział. On miał pojęcie, co robi. Ty, tutaj kurczaki pływają w wodzie.
Myślę, że, myślisz, że sobie zrobił ten Aliusz?
Może?
Yo, yo.
Czemu kurczaki pływają w wodzie poważnie?
Swag.
Chcę go zabić. Wow, dostałem coś.
Um. Mięso kurczaka. Możesz sobie zjeść prawym przyciskiem.
Nie mogę.
Możesz.
Nie mogę.
Drugi możesz.
Masz łap. Widzisz? Nie odwracaj się do mnie tyłem.
Ja jestem molesty, nie? Nie niszcz craftboxa.
Nie wiem, co to jest. O, coś mam.
Wszystko niszczysz. Nie możesz grać w tą grę.
Mam, mam patyk chyba. Idę cię bić patykiem. Zasadzę te kwiatki na twoim grobie. Haha, słyszałem to. No, zginąłeś, okej. Tak jak, tak jak przyrzekałem. Postawię kwiatki na twoim grobie. Ale podcinasz, haha. Przynajmniej będzie los z materiał, bo słyszę twoje dziwne rzeczy w domu. Co to jest pod życiem? Jakiś experience, czy co?
Czekaj, bo ci przypinam.
Ciebie przycina.
Weź sobie coś. Halo. Powiedz coś.
Co? No mówię coś, giń.
Nie, już teraz się ziemi przycina.
Podcina cię też, nie wiem, coś ci się dzieje. Albo u mnie z netem, albo z ciebie.
Nie, to już.
U ciebie.
No tak czy owak, póki co ta gra jakoś mnie nie interesuje za bardzo, więc nie wiem, co tu powiedzieć.
Nie, to, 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 to nie jest dobry materiał.
Poza tym, że jest dla autystyków. Bo jeśli kogoś to inter...
To jest tu?
Bo jeśli kogoś to interesuje dłużej niż pięć minut, to chyba ma jakiś problem.
Hmm. Co możemy jeszcze zrobić?
No bo trzeba mieć dużo wyobraźni, żeby coś tutaj zrobić.
Niektórzy ludzie mają, nie? Ty masz troszeczkę mało.
A potem mieć, a potem mieć problemy z samotnością, żeby chcieć to pokazać w internecie i popisywać się tym.
O, czy zrobiłem mechanizm do Minecrafta. Jej. Hmm.
Ojej. Ups, to nie było dobre. To jeszcze gorsze było. Będę musiał cenzurować jego imię, bo tutaj wyskakuje mi ten opis. Okej, gra mi się zwiesiła. Wow, co zrobiłeś znowu?
Dobrze.
A, bo to ty mi zwieszasz grę, tak? Jak coś robisz. Dziwnego. Kurde. Świat mi się...
Cobblestone.
A, bo mi się świat wgrywa, bo mam lagi przez ciebie. Tylko gdzieś mnie zespawnowałeś, gdzie w ogóle świata nie było. Masakra.
No czemu nie bijesz?
Bo mnie zespawnowałeś tam, gdzie świata nie ma. Mi się musiało wgrać. Przez ciebie nie mam żadnych klocków.
Robić nawet.
Nie mam klocków przez ciebie.
Dam ci trochę.
Nie chcę. Fuck you. Czemu nie mogę pięścią przebić się przez kamień? O, mogę. Jednak.
Możesz, ale tak długo.
Taka technika. <laughs> Judo.
Hihi.
Ty, tym, ziemią też mogę bić. O. Wow, to jest rozrywka w czystej formie. Kurczę, ruszyłem myszką i się zepsuło i nie mogłem. O, rozwalił się kamień, okej. Nagle się ciemno zrobiło. Wow. Okej, kurczę, muszę zmienić naprawdę, żeby nie był alt jako gadanie. Utknąłem gdzieś, nie wiem, co się dzieje, jest ciemno. Ojej.
Staję pod siebie klocki. Hehe.
Wolę, żeby było ciemno niż patrzeć na twoją twarz.
Też nie. Och, ju. Czekaj, zaraz się spalę.
He, he, he.
Hi, hi, hi. Chcesz kilo?
Nie, fuck you.
Nie zostaniesz. <laughs> Żeby ktoś się palił?
No. Bo cheatujesz.
Jaka świetna jest ta gra.
Pewnie, pewnie cheatujesz, co? I coś tam mi rzuciłeś, jakąś lawę.
Nie! W ogóle.
No. Możesz mnie nie spawnować na sobie.
Czemu?
Bo nie, bo to nie jest śmieszne.
You know, you know like that?
Dobra, chyba wiesz co, nic konstruktywnego nie zrobiliśmy. Póki co. I nie zrobimy.
To co wyszedło?
Da, szybko, masz jakiś pomysł czy nie?
Nie, możemy drzewo wyciąć, na przykład. Ściąć.
Wow, i co, co to da nam fajnego?
Będziemy mieli drewno i będziemy coś zbudować z nim.
A nie można z ziemi zwykłej?
Drewno ładniej wygląda.
Aha. Ale grafika to nie wszystko.
Chodź. <laughs> Ja ci tutaj nauczę. Zetnij jedno drzewo.
Wow, to drzewo dalej jest stojące.
Sorry. No ścinaj dalej. Czarnuchu. Tak, już tam nie możesz, no. Nie możesz.
Same liście zostały genialne.
Nie, opadną.
Gdzie? Opadną.
Patrz, patrz, patrz. Jak znikają.
Ech, ten alt. Ech, ten alt, what the fuck. Aha, chyba wiem, co jest źle. <laughs> Z altem. Alt plus A jest bubu. Zobaczę? Nie. Jednak nie. A plus D? Nie. Kurde, nie wiem, co się dzieje. Okej, nieważne. Jakaś muzyka się włączyła niepotrzebna.
Miałem włączoną. Teraz teamwork.
Mam aż sześć drewna, no i co w związku z tym?
Dobra, teraz y, masz tutaj to pudełko. No nie bij mnie, bo cię spalę.
Sorry, no przez ten alt, mówię ci. Bo mi się wyłącza, mi się włącza myszka i muszę nacisnąć, żeby działało i wtedy cię bije. O, widzisz?
Dobra, dobra. Y, weź włącz sobie to, tego boksa i wrzuć tam drewno.
Wow. I co?
Będziesz miał planki i zabierz się do swojego eku. Ła.
Jak?
No, wsadziłeś tam ten y, drzewo.
How you do that?
Drewno.
A.
Bo prawie będziesz miał deski, nie? Ja sobie do inwentory.
Jak się z tego wychodzi?
Chyba też prawym.
Hilfe.
Nie, escape.
Aha. Crap.
Dobra, czekaj, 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 bo to nie koniec. To jest dopiero początek. Czy tam kamienie?
To jest dopiero początek naszej pięknej zabawy, hurra.
Tak.
Epicka...
Dobra.
Nie wiem co.
Weź tam wsadź drewno tak na siebie. Czekaj, jak gdzieś.
Czekaj, jak się wchodzi w ekwipunek, aha. O Boże, faktycznie wygląda jak Fluttershy, mój Boże.
Nie, a w sumie to...
Puchacz, jesteś zboczony.
You're just like me.
I nikt cię nie, i nikt cię nie lubi, pamiętaj. Nie? Nikt go nie lubi, ciebie też.
Weź te planki.
Zrób dzień lepiej, a nie. Bo śmierdzi.
Oła.
Ech. Chyba teraz zmienię ten alt. Ty poważnie. Masakra.
Chwila.
Okej, wiesz co? Pauza na chwilkę. Dobra, naprawiłem. Zrobiłem na control. Haha. Może teraz nie będzie się psuło, chyba że coś w grze jest z kontrolem i <laughs> będzie problem.
Ba, słuchaj. Tutorial szybki.
No, dobra, słucham, no, mistrzu.
Masz te planki, wchodzisz do tego crafting boxa.
No, i co?
Bierzesz te planki i jeden stawiasz na górze, a drugi na dole, nie? I wtedy ci wyjdzie stick, patyk, nie?
Wow, no i co?
Bierzesz, tego, bierzesz te sticki, bo są cztery.
No, czekam.
No masz te sticki
No tak, no i co? W związku z nimi?
i bierzesz te kamienie i stawiasz je w tym, trzy, trzy na tym górnym rzędzie, najwyżej, nie?
No, mam kill off, no i co?
I sticki dajesz y, po środku, na tych dwóch od dołu.
Dobra, mam kill off, mam kill off.
No. Mogę cię zbanować?
Jeśli chcesz. Ech, teraz przyzwyczajenia nacisnąłem ten alt.
Tak.
Możesz mnie zbanować, jeśli chcesz. Będę, będę ci wdzięcz-, będę ci wdzięczny, bo nie będę musiał już w to grać.
Nie. Znajdę być. <laughs> Yeah.
<laughs> Okej. Dobra. To więc to by było na tyle chyba z naszej gry. Dzięki.